I oto widzimy przygotowanie rybek do wędzenia. No.
Się czyści.
Zaraz podejdę i nakręcę bliżej. Wytwórnia ryb wędzonych. Teraz idziemy na oddział, w którym się skrobie ryby.
Oprawia się, czyści się.
Oprawia się. Widzimy pracownicę zajętą czyszczeniem ryb.
Tak, to już drugi dzień tak stoję. Patrzcie.
I za marne grosze.
Tak. <clears throat> Stoję i czyszczę, i czyszczę i końca nie widać.
A tu ryby są.
Tu są głowy i ogony, tu są ryby, a tam już są wyczyszczone. Wypłukać. I już mam dosyć tych ryb. No ale
No trzeba będzie zwolnić pracownicę, no.
no. Nie wiem, jak to długo jeszcze potrwa, bo ryby idą.
A jeść się chce, a czyścić nie ma komu.
A jeszcze. A czyścić nie ma komu. A sąsiedzi się dziwią, co oni z tymi rybami robią. Jak oni to jedzą.
Sushi na surowo.
<laughs> Tak. I teraz obcinamy płetwy. Tak. A teraz łepek. Nie, nie obcięło się. Coś nóż się sępił już. O tak. I teraz łepek przyciskamy nożem. I poszło. A teraz wnętrzności. Rozcinamy brzuszek paluszkiem do dupki. Urywamy i do śmieci. Potem takim paluszkiem robimy błonkę. O tak. Wyrzucamy błonkę. I nacinamy teraz jeszcze taką drugą błonkę i skrobiemy krewek. A teraz tak. Podwijemy. Czyli tak. I wzdłuż kręgosłupa po żeberkach. I już jest. I ogonek też. Lubię ogonki jeść, chrupać, ale zajmują dużo miejsca na patelni, więc je obtniemy.
No.
No i tak.
Dobrze.